Cześć, witajcie na kanale Szkolak T V. Dzisiaj wam opowiem o Harrym Potterze. W ogóle już zaczynamy nową serię i teraz wam opowiem o Lordzie Voldemorcie. Lord Voldemort, najpierw znany jako Tom Riddle, był też uczniem Hogwartu, który był w Slytherinie i, te, i też był dzie-, dziedzicem Slytherinu i też umiał mówić y, w języku węży. Miał to pewnie po Salazarze Slytherinie, czyli jednym z czterech założycieli Hogwartu. I potem y, profesor y, Horacy Slughorn y, powiedział mu o Horcruxach i on zapytał się, czy można y, mieć siedem Horcruxów i on tak zrobił. Zabił się, a potem schował swoje części duszy w, hor-, w różnych częściach, w różnych w ogóle przedmiotach. Pierwszy to był, to była czarka y, Helgi Hufflepuff, drugi to był diadem Roweny Ravenclaw, trzeci to był medalion Salazara Slytherina, czwarty to był, y, y, to był dziennik Toma Riddla, piąty to był Nagini, szósty, uu, trochę ich jest, ale, y, wo-, ale w ogóle ich. Dobra, przejdźmy do innej rzeczy, bo już y, najpierw wam opowiem o, o tym zestawie. To był powrót Voldemorta. O, tak wygląda z tyłu, z boku. O, tak. To można tak. Tak. No i zastanawiajcie się, gdzie mam Voldemorta, bo go mam. Zobaczcie. To sobie naciskamy i... Bum! Czarny pan powrócił. I tutaj jest jego różdżka. Różdżka jak różdżka. O. Postawmy go sobie przy naszych figurkach. Najpierw przejdę do już samego Harry'ego Pottera.
Harry Potter urodził się w, go, w Dolinie Godryka, jak dobrze pamiętam. Czy może się pomyliłem? Napiszcie w komentarzach. Yy, I yy, właśnie Voldemort zabił jego rodziców i też chciał zabić samego, yy, samego Harry'ego Pottera, ale zaklęcie się odbiło, zrobiło bliznę na jego czole. O, tutaj można, jest taka niewidoczna, ale w figurce można ją zobaczyć. To było takie N, o tak, tak, tak. I y, zawsze jak y, coś było z Voldemortem, a najbardziej przy powrocie Voldemorta, przy, przy powrocie Voldemorta, strasznie ta jego blizna go piekła, ale potem już przestała i albo zawalczyli, albo przestała brzmieć o tym właśnie Voldemorcie, bo najpierw Voldemort był w postaci ducha przez eliksir jakiś, nie, przez krew jednorożca, przepraszam, przez krew jednorożca, bo profesor Quirrell musiał pić krew jednorożca, żeby utrzymywać go pod życiem, bo miał ją na drugiej stronie głowy, był łysolkiem i tutaj miał twarz Voldemorta. W filmie Harry Potter i Kamień Filozoficzny to właśnie na końcu można to zobaczyć, jak on zdejmuje turban swój i, y, y, pokazu- i ukazuje się twarz Voldemorta. Bo Voldemort chciał ukraść kamień filozoficzny, żeby zrobić eliksir i żeby wrócił do swojej powszechnej postaci fizycznej, po prostu normalnego, humanoidalnego człowieka, czyli takiego białego, łysego człowieka. W Harry Potter i Czara Ognia właśnie powrócił jako właśnie taki humanoidalny człowiek, czyli cały biały i łysy. Ale niestety mu się to nie udało, bo Harry dotknął kamień filozoficzny i pewnie kto go dotknie, to, to skórę całą zamienia w kamień. I dotknął twarz Quirrella i cała jego twarz i ręka zamieniły się w kamień, ale duch Voldemorta przeżył. Przeżył i wpłynął na Harry'ego i on zemdlał, ale potem już był w szpitalu, już był zdrowy i historia ciągnęła się dalej.
Voldemorta sobie może na środek, bo o, tu gdzieś, żeby było tak dobrze go widać. Harry'ego już sobie odstawimy. Mam też drugiego Harry'ego, o, ale o nim powiem w ogóle coś innego. Ten Harry Potter był właśnie w zestawie Powrót Voldemorta i, i to był strój z turnieju trójmagicznego. Nie wiem, jak to się stało, ale jakimś zaklęciem, bo było mówiono, że jakimś zaklęciem można po, y, po prostu czarę ognia oszukać i jakiś śmierciożerca, Igor, po, po prostu wrzucił nazwisko Harry Potter do y, czary ognia i on musiał w nim wystąpić, ale tylko mogą ci, co ukończyli siedemnaście lat, więc trochę się pomieszało, ale Harry przeżył. Ale niestety Cedric Diggory nie przeżył, bo, yy, yy, bo puchar ich przeniósł najpierw na cmentarz, a dopiero potem tam, gdzie trzeba było.
Myślisz, że Cedric Diggory poradziłby ci otworzyć jajo pod wodą, gdybym mu o tym nie powiedział? Myślisz, że Lord Bottom, ta ciemna masa, poleciłby ci skrzeloziele, gdybym mu nie dał książki o roślinach wodnych?
Wie, i, Pe-, i Peter Pettigrew, do którego zaraz przyj-, przy-, przejdę, zabił go. I takiego historia się skończyła. Teraz przejdziemy właśnie do Petera Pettigrew. Szkoda, że nie wziąłem parszywka, bo on był animagiem szczurem, więc, a to był parszywek, to był y, szczur Rona, a ja go mam. Szkoda, ale, ale innym razem go oczywiście przyniosę. I też Petera oczywiście. Peter Pettigrew był y, na, y, chyba Syriusz, czy ktoś poprosił go, żeby opiekował się rodziną Potterów, ale potem Peter rzucił bardzo, bardzo, pewnie bardzo silne zakrę- zaklęcie Confringo i spowodowało to mega eksplozję, która z-, dw-, zabiła dwunastu Mugoli, czyli takich ludzi jak my, czyli bez czarów. I właśnie za to niesłusznie został oskarżony Sirius Black, czyli ojciec chrzestny Harry'ego Pottera, bo wtedy, bo wtedy Peter po prostu się zmienił w szczura i uciekł sobie. Więc pa pa! Najpierw może przejdziemy do śmierciożercy. To był sługa Voldemorta, który też y, pomagał i zabijał różnych nieprzyjacieli i też chcieli zabić Pottera. Ale y, Potter chciał rzucić tak samo Confringo na Nagini, o którym y, po, po, y, opowiem później, raczej o niej, o niej, bo to była dziewczyna.
I y, odbiło się od węża i zraniło śmier- trochę śmierciożerców. Więc bye bye śmierciożercy. I a reszta śmierciożerców to tam sobie została. I y, bo już y, Severus nie przeżył, Draco przeżył, ale inni. Tego sobie odstawimy. Stawmy jeszcze tego i tego. Severus był y, y, tak zwanym mistrzem eliksirów. Tutaj poprawię mu różdżkę. Trochę mu spadła. Dobra, niech będzie tak. Bo uczył naj... bo był i opiekunem y, tych y, Slytherinu. Najpierw też był y, nauczycielem obrony przed czarną magią i nauczycielem warzenia eliksirów, a potem to był Horacy Slughorn, o którym tutaj nie, nie przejdę, bo on nie była, bo on nie był przy Voldemorcie może troszkę, ale opowiem troszkę o nim, ale później. Ale potem niestety doszedł go marny koniec, bo, bo Voldemort myślał, że Severus jest panem Czarnej Różdżki, a tak naprawdę Drakon był panem i chciał go zabić, żeby yy, teraz on został panem Czarnej Różdżki, ale, ale to, że y, zabił y, Severus y, wcześniejszego pana, czyli Albusa Dumbledora, ale go nie rozbroił, to Draco go rozbroił i niestety Draco został panem i niepotrzebnie zabił Severusa Snape'a. Teraz przejdę do Dzidzi Voldemorta. Dzidzia Voldemort najpierw, najpierw był właśnie w postaci takiego małego Voldemorta. Tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu, tak wygląda z boku, z drugiego boku, tutaj, tutaj. Bo robiono eliksir z jadu Nagini i żeby go przywrócić do takiej małej postaci fizycznej, ale już fizycznej, ale mniejszej tym razem. A potem zrobiono eliksir i stał się jeszcze większą postacią.
Jeszcze przejdę do Patronusa Harry'ego, ale najpierw przejdę do Nagini. Nagini najpierw była Malwiktusem i mogła się przemieniać w węża z własnej woli, bo to była dziewcz-, bo to była ładna pani, kobieta. I y, też zabrano ją do cyrku, miała życie w cyrku i była jako atrakcja i, i y, po, zmusili ją, żeby się zmieniła w węża, bo to była jej atrakcja. A potem ostatecznie się zmieniła w węża i już tak pozostała. Ale życie się jej skończyło i odcięto jej łeb. Teraz przejdziemy do książki Kolekcja plakatów. O, tak. Przejdźmy najpierw do Voldemorta. Wielki jego plakat. Naprawdę wielki. A tutaj ten wężyk stoi sobie. Jeszcze jest napisane, niech lepiej skakują na miotły i jak najszybciej się stąd wynoszą. No, no. Teraz mamy Drakona. O, o Drakonie nie będę mówił, bo niektóre historie są y, nie w tych miejscach, nie w tych plakatach. Też duży. Nie, tej. Jeszcze pokażę tego wężyka. Teraz mamy profesora Snape'a. I to chyba... Tak, wszyscy. Na dzisiaj to już koniec. Z- Bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. No to pa!